Nikogo nie ma, nikogo nie ma, nie podniecaj się.
Co tam u was? A jak będzie filmik, to co? Od razu słyszą. Jak to się zamknie, jak będą oglądali powtórkę.
Tak?
Tak.
No. W sumie masz rację. Drodzy goście, prosimy czekać na obsługę.
Dear guests, please wait for service.
For service.
Czekamy, czekamy na was. No, czekamy dość długo. Nie po...
To też jest fajnie. Tak.
Nie powiem, że nie. Bo czekamy już około pięć minut lub dziesięć.
Albo nawet lepiej.
No, pięć dziesięć minut czekamy.
Koronawirus. Pamiętasz?
Co?
Koronawirus.
Niestety. Infolinia N F Z. O, idą tam panie. Pa, pani.
Spokojnie, spokojnie.
Dziewczyny jakieś. Jest ktoś?
Nie. Proszę. Kiedyś byliśmy na dole, nie?
Nie, to nie. Byliśmy tam za każdym razem. Dwa razy byliśmy razem. A ja byłem na dole raz. Okruszek. Naleśniki Lotus i pancake Lotus. Lotus to są takie herbatniki fajne.
Siemanko, jesteśmy, czekamy w kolejce do restauracji Manek.
Siema, siema. Napisz, co tam u ciebie.
Już cię nie ma. Był i się zmył. Fatima. Było i nie ma.
Mega big win. Mega big win. Już się niecierpliwię troszkę. Jestem mało cierpliwy i nie lubię czekać po prostu.
Czekamy w kolejce, wiesz?
Tak, czekamy.
Rozumiem.
Azerbejdżanu. Co tam jest w tym Azerbejdżanie? Ciekawego powiedz. My cię pozdrawiamy tutaj z Poznania, czekamy w kolejce. Manekinie za, za jedzeniem naleśniki będziemy zamawiać.
Pyszne naleśniki.
No powiedz, to są najlepsze naleśniki, to zaraz będziemy sprawdzać.
Tak.
To jednego możemy wam kupić i zawieźć w wybrane miejsce. Jak będziecie chcieli. Tylko żeby było po drodze, nie? Żebyście nie musieli kołować jak jumbo jetem.
Jumbo jetem.
Czekamy co czas w kolejce, w miarę to idzie. Co ty tam robisz w tym Azerbejdżanie?
Azerbejdżan. Ta, do Azerbejdżanu naleśnika z manekina zawieziemy.
No nie możemy, przecież nie masz paszportu. No, ty nie masz paszportu, nie wyjechałbyś. Dzień dobry. Dwie.
Dwie. Zapraszam, tutaj mogą panowie.
Okej.
Okej, dziękuję bardzo. Proszę.
Dziękuję.
Oczywiście.
Dobra, jesteśmy. Czekajcie na chwilę, drodzy widzowie. Podnoś to, proszę cię. Jak to szurasz?
Pozdrawiam piętnaście osób.
No. Dobra, widzowie, i teraz razem wybieramy. Dzień dobry, co u pana?
Naleśniki chyba ten, słodkie.
Proszę zobaczyć, co u mnie. Naleśniki. Ramy, gryczane, tortille.
Nie wiem, co to jest ten manekinella. Bo jest to w kilku naleśnikach, a nie wiem, co to jest.
Orzechowo-czekoladowy sos tam jest. Naleśniki słodkie.
To jest Kinder Bueno, nie? Aha, to jest po prostu taki sos, dobra.
Ja chcę taki.
Banan?
Maliny, bia... nie, nie chcę z białą czekoladą.
Pancakes. To są pancake'i.
Ojeny. Podanie o pracę. Nie, no gdzie? Jakie podanie o pracy? Czekaj, co bierzemy? No.
Ja nie wiem. Co? Ja raczej biorę słodki. Banan, manekinella, orzechowo-czekoladowa, śmietana, sos.
No to ja też biorę takiego, jak ostatnio wziąłem takiego.
Bananek, nie? Banan, banan wygląda ciekawie, bo tam pan ma, wiesz?
Naleśniki słodkie.
I to wygląda fajnie.
Syrop. Taki. Queen, Kinder Bueno.
Kinder. A wytrawne jakie są? No, to są takie normalnie jak kotleta. Kurczak pieczony, camembert, czarna maśla, żurawina. Takie wiesz.
No to a najlepszy jaki jest? Taki najbardziej co się cieszy, taki.
Chyba Kinder Bueno. Albo jeszcze Oreo kiedyś widziałem, że jest.
Jaki wybieracie ty? Tagliatella naleśnikowa. Tortilla naleśnikowa. Naleśniki zapiekane, ty.
Zostawiajcie łapki w górę, bo jest zero łapek. dwanaście osób, zero łapek.
Spokojnie, spokojnie. Nie chcą, to niech nie dają.
Tak nie może być.
Nie chcą, to niech nie dają. Dobra, to ja sobie biorę taki...
Ty bierzesz dwa czy jeden?
Jeden biorę.
Ja, na, ja ten bananowy.
Bananowy, który banan, ten, orzechowa czekolada, bita śmietana, tak?
Ta, ta, ta.
To ja wezmę inny.
Dobra, możemy się na pół trochę podzielić.
Ja wezmę... No nie wiem, tak z malinami bym wolał, nie? A gdzie to jest taki z malinami?
To był, ale to jest pancake.
Nie, to nie chcę właśnie pancake'a.
Mm, zobaczmy.
<clears throat>
Nie ma chyba czegoś takiego, szczerze mówiąc. Z herbatnikiem, mascarpone, manekinella, wiśnie lub truskawki. Ale z tego co widzę, to
Już są panowie gotowi?
Yy, tak, jesteśmy od samego przyjazdu jesteśmy gotowi. No, byśmy chcieli jakieś naleśniki takie, tylko pamiętam, że kiedyś zamawiałem tutaj z maliną, tak kojarzę, że bita śmietana to była malina,
może sos malinowy.
E, Mamy sos malinowy, to jest taka frużelina.
coś takiego. No to takiego naleśnika właśnie kiedyś tu jadłem z właśnie takim sosem malinowym, to
E, ogólnie na przykład pancake'i będą z sosem malinowym.
Aha.
E, one są bardzo smaczne, a tak naprawdę każdy z tych e, pozycji, każda z tych pozycji można wziąć z sosem,
Zmodyfikować. Aha.
Nie, sos malinowy.
bo jest sos do wyboru, tu ma pan, nie?
Aha, aha, dobra.
I tutaj jest malinowy.
No to co, to ja bym może tego, yy, taki, bo ten naleśnik się uparłem na niego, to Taki Ferrero, o.
Ferrero.
No.
Dobrze, tutaj ma, w ogóle me- mega dobrze pasuje ten
A ja po...
Tak?
malinowy. No.
No to super, elegancko. To takie coś bym poprosił, a ty?
A ja ten banan manekinella, że piątka.
Piątkę.
Tutaj piątka. I też y, jaki sos będzie dla ciebie?
Mm, a ty, tata, jaki bierzesz?
Ja wziąłem malinowy, no.
Malinowy. To ja wezmę może karmelowy.
Mhm.
No.
E, czy też się panowie napiją?
Pięć.
I chcesz coś do picia?
Ja dziękuję na razie.
Ja też właśnie, no.
Nie trzeba, czyli tylko naleśniki.
Nie czułem. No, to naleśnikowy.
Czekoladowy numer dwa, Ferrero z sosem malinowym i słodki numer pięć, banan manekinella bita śmietana sos tofi.
Super, no. Tak. Tak.
Dziękujemy bardzo.
E, zostawić jedną kartę?
Yy, przepraszam, ja bym poprosił yy, espresso. Też.
Dobrze, nie ma sprawy, oczywiście.
Tutaj też, bo to drugie, tak? Macchiato.
Macchiato.
No.
Dobrze.
Poproszę.
E, to zostawić jedną kartę, czy nie trzeba?
Jedną, to tak, jedną.
Tak? No to dobra, będziemy sobie studiować.
Jedną zostawię, dobra. Około trzydzieści.
No trudno, no czekamy, nic nie zrobimy, nie? No, no, no.
Dobra, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Słyszeliście, trzydzieści minut będziemy czekać.
Pół godziny. Jest okej.
trzydzieści minut będziemy czekać.
Ja czekałem dłużej.
Mm. Czekałeś dłużej, tak?
Tak.
A, przytrzymałbyś to tak teraz w ten sposób? Tak wysoko? A ja bym sobie zrobił tak i tak.
Dzień dobry, co
No tak widzę, jak sobie położyłem tutaj yy, mikrofon.
Microphone.
Okej. No dobra, widzicie, nie? Oni już widzieli to, nie? Może byśmy mogli jakieś zdjęcie zrobić i jakoś to tutaj pokazać.
Może tu położysz, a ja tak położę kartę, bo tak naprawdę teraz nic nie robimy. Po japońsku tak.
Jako tak. Czekaj, przesunę telefon przecież. Można sobie poczytać, widzę.
Możesz sobie zobaczyć, co tu, co tu mają do zaoferowania.
Naleśniki są kozackie, z tego co wiemy, to to są najlepsze.
Dalej. Tak, podobno tak mówili, ale trzeba to sprawdzić.
No. No ale, ale jak? No. Trzeba sprawdzić po prostu, czy